Cześć, witajcie w kolejnym odcinku z Cywilizacji pięć. Dzisiaj rozpoczniemy sobie nowe badanie. Poznań nam się powiększył do czterech obywateli, super. To co by tutaj odnaleźć? Teraz odkrywanie... Odlewanie, przepraszam. Odlewanie metalu. Chciałem powiedzieć, odkrywamy odlewanie metalu. Przemysł metalurgiczny. Aha, mieliśmy zajrzeć do demografii. Trochę podskoczyliśmy we wszystkim. Troszkę. Troszkę. Bardzo troszkę. Niestety troszkę. Ale mamy średniowiecze w końcu. I punkty na pewno za to dojdą. No, trochę podskoczyliśmy. Napoleon nie wiem, czy był w średniowieczu, ale wszyscy, którzy... Aha, coś się buduje, Wielki Mur, tak? A, bo w Krakowie Wielki Mur. No to jest okej. Odlewanie metalu za trzynaście tur. Ale na początku następna tura. Wchodzi w średniowiecze nieznany gracz. Ja chcę zobaczyć, kiedy Napoleon wejdzie w średniowiecze. Ile mu punktów podskoczy. Patrzę ile. Z technologii siedemdziesiąt dwa, czyli najwięcej. Można powiedzieć, że zrobię taką drogę. Dobra. Jeszcze do Warszawy połączenie, ale to będzie trudne. To trzeba ziemię wykupić i tu trzeba ziemię, albo... Warszawa musi się powiększyć na pewno. osiem tur. To spokojnie. Za osiem tur będzie to i to. Miasto się rozwinie. Otwarte granice. Nie Napoleon. Nine! Właściwie my jesteśmy Polakami, to nie. Nie Napoleonie. Majestatyczny władco, przywódco zrzeszonej armii napoleońskiej.
Twój lud jest.
Co jest niezadowolony? A ja sobie odpuszczam. Sobie odpuściłem specjalnie Koloseum. Ma dwóch obywateli. To dlatego buntująca się Warszawa. What the fuck? Aha, jak jesteśmy, są niezadowoleni, to biblioteka osiem tur, tak? Nie, Koloseum zróbmy. Powinniśmy iść w przemysł walutowy i też to będziemy robić. Ale nie w tym momencie. Warszawa, no, jeżeli jest niezadowolona, to nie będzie się dobrze rozwijać, jak każde miasto. Nas teraz projekt, że gdzie się pokończą jakieś coś, coś, to robimy Kolosea i wszystkie, co dają zadowolenie. Żeby nasza gospodarka podskoczyła nagle. Nie tylko gospodarka, ale, ale gospodarka głównie. Trzeba o tym wspomnieć, bo mia-, y, państwo, które jest zadowolone, lepiej pracuje niż państwo, które jest niezadowolone. No i tak powinno być. Na przykład pracownik, który jest niezadowolony ze swojej pracy, będzie robił ją na siłę, nie będzie... O, na przykład taki ja. Jeżeli bym nagrywał na siłę, nie miałbym przy-, przyjemności z gry.
Aha, bo ja nie kliknąłem następnej tury. Pff. Nie miałbym przyjemności z gry, a ja chcę mieć tą przyjemność. I właśnie dlatego nagrywam. Tak, tak, możecie mi klaskać. A ja i tak dupa, nie materiały. <laughs> Przytakujcie. E, Okej, mamy robotników. Lublin, co mieliśmy robić? Oczywiście, Koloseum. Kolosalną różnicę zrobimy. Wzgórze, tak, musi być na wzgórzu. Kopalnia. Ja, zróbmy drogę. Aha, a wy tutaj zapieprzajcie. Aha, bo tu są banany, banany. Do Warszawy prostej drogi nie ma. Ale jak się rozwinęła, to ile tur do powiększenia granic? Pięć. Nic się nie zmieniło. Proszę czekać, proszę czekać. Tutaj konie mi się zbugowały, a nie, bo to tak się pokazuje, okej. Złota era dobiegła końca. Kasy spada, ale jest sześćset prawie. Trzeba tu zrobić kopalnię. To trzeba zrobić... Aha, tu już zrobili drogę, tak? To tutaj trzeba zrobić, ale patrzcie jaki mur. Mur! A przez ten mur chiński ma być przejście? Nie, no co to ma być w ogóle? O, za sześć tur będziemy mieli powiększenie, nagłe, ogromne powiększenie granic. Budowa drogi, budowa dróg. Uwaga, uwaga, koniska. I koniska cztery, cztery, osiem. Tak, cztery plus cztery, osiem, o to mi chodziło. Okej, to dodajemy... Ty, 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 ty. Tu na razie mogę robić... A mogę robić wszystko właściwie, tylko punkty handlowe ro-, porobię, żeby dżungla nie zniknęła. Wtedy będę miał punkty nauki. Poznań, no oczywiście. Cyrk czy Koloseum? Cyrk, aha. Cyrk nie koszt-, nie jest na utrzymanie ciężki. W ogóle n-, chyba nie pobiera kasy za utrzymanie. Ale niestety trzeba się wypieniężyć, żeby później osiągnąć jakąś sławę. Na przykład taki Napoleon, sławny w swoim państwie chyba tylko, bo jest bardzo słaby. Mamy połączenie, szlak handlowy jest tak, Warszawa nie jest połączona niestety, ale będzie. Gniezno nie jest połączone, co najlepsze. Musimy zrobić port i port w Poznaniu i będzie połączenie. Ale teraz musimy, żeby uszczęśliwić nasz lud, tak. Właśnie o to chodziło. Budowa drogi, niech się buduje. Za sześć tur będziemy... Aztecy, o!
Moctezuma.
Emperor Inca inon aztecas, tlakin tehua tlen titlatlakatl.
Aha! Aha, to, e, to co to miało znaczyć, przepraszam, w twoim słowniku? Dobra, do widzenia. Ja, ja na razie nie, was nie znam. A, <laughs> ho, nie, wy to w dupę idźcie sobie. Tyle punktów. To ja nie widziałem jeszcze. dziewięćdziesiąt dwa chyba na początku jak zaczynałem grę to tyle miałem. Nie no i... Pff. <laughs> Bez komentarza to zostawię. Trzeba to obozowisko wpie... Z- rozwalić. Włócznicy. Mnie to denerwuje. Dobra, tu są, ale... Musimy mieć siłę wojskową! I've got the power! Otwarte granice, weź się pierdol.
Xikuin.
Nie ma tu nigdzie. O, kamień. Tutaj trzeba coś zbudować. To co, to marmur. No, przydałoby się tutaj jakieś, jakaś rzeczka może, czy coś. I wtedy już mamy... Właśnie, bo muszę nimi pozwiedzać. Warszawa chce pereł. No ja też chcę pereł. Nie tylko Warszawa. Warszawa to akurat gówno ma do powiedzenia. Dobra, pod... robimy wielki podbój. Bo tutaj... Aha, tutaj jest. Dobra, to no... Trochę nam się rozjaśniło, a tutaj dżungla, no... Konie, dżungla. <laughs> Dobra, następna tura. Warszawa nam się powiększyła, ale dlaczego nie o konie? Wielki mur wzniesiono, fuck yeah! No i co z tym wielkim murem? No, zniknął w cholerę. Niszczące ogrody, żywność plus dziesięć, o to się przyda na pewno. Przecież głodne państwo to złe państwo, prawda? No prawda, prawda. To są moi robotnicy? Czy czyiś? Ja na pewno robotników nie oddam, nie ma takiej mowy. Aha, to ogólnie jest super, super. Tutaj mogę miasto zrobić na przykład. No. Następna tura. I będzie po ryju, po ryju, po ryju, po ryju, po ryju. Jeszcze tam muszę sp- Aha, tu jest obozowisko też. To robimy wielki podbój całego kontynentu, którym jest najprawdopodobniej Afryka. Renesans. Aha, no dobra. Tutaj nam pasuje niby. Napoleon w renesans. Muszę coś sprawdzić.
Z pierwszym, który wchodzi w renesans. A i tak jest gorszy od nas, bo on bierze pod te, te takie technologie. Ale idiota po prostu, tyle mogę powiedzieć na jego temat. Zdecydowana wygrana, tak? No widać właśnie po statystykach. Tak samo żeśmy przegrali jeden i drugi. osiemnaście tur. Myślałem, że obydwa naraz się zrobią, a nie raz jeden, raz drugie. Lublin dwa zrobił na przykład, no proszę, popatrzcie. Tutaj musi być, no i mamy wszystko. A i to też, no. osiemdziesiąt pięć. Zresztą to też mogę? Nie, to od Warszawy już. dziewięćdziesiąt. To będziemy mieli po swoim terytorium chodzić. Odlewanie metalu, myślę, że na ten odcinek znowu na dwie technologie przypadnie. Takie dobre technologie. A w jednym odcinku nadrobimy trzy słabsze. No i tak będzie to wyglądało technologicznie. Przeszukajmy ten kontynent. Na razie tylko drogę. What the fuck? Przecież miałem wygrać. Tylko na, nawet jeżeli ja przegram, to wygram tą bitwę. Tak można powiedzieć. Wy co robicie? A punkt handlowy, okej. Niestety ten punkt handlowy zawsze tyle idzie w budowaniu. S M S. Później przeczytam. Wiszące ogrody. Co ja robiłem? No kurwa, żartujecie sobie ludzie? No. No. Technologię chcę odkryć, tak? dwadzieścia trzy tury stal. Nie, nie. Teologię musimy. Okej. Tutaj nie mam sił do tego Krakowa. Ile tu piramidy, to gówno już i tak nam zgarnął. Koloseum. Musimy, musimy mieć szczęśliwy lud. No, żelazo, to się przyda na pewno. Tutaj musimy zrobić miasto. A Wietnam, to znaczy Hanoi ma? Nie ma.
No i będzie git. To i tak jest połączone, ale szybsze, szybsze przemieszczanie się zawsze, zawsze będzie przydatne. Gniezno trzy tury, będziemy mieli trochę większe zadowolenie. Warszawa jedna tura. Ale w Warszawie to chyba osadników trzeba robić. Nie, Lublin bliżej. Lublin to się kupi w ogóle osadników. Albo się zrobi, nie wiem. Zobaczę. No przezabawne, przezabawne. Kurde. Róbcie drogę. Dobra, wszystkich rozwalę niby. Bo oni są słabi, tak, tak, tak. Sprawdźmy, sprawdźmy. Dobra, wszyscy poszli. Dobra, to niech będzie taka droga od połowy, o. Wy robicie drogę. Rozumiem was. Machu Picchu. Aha, bo jest przy górze, tak? Mamy Lublin przy górze. To będzie na pewno szybciej. Biblioteka, Koloseum, spichlerz, spichlerz trzeba. Warszawa głoduje, jest na zerze, czyli będzie głodowała niebawem. A miasto się musi rozwijać. Szczególnie takie jak Warszawa, które ma wino i konie. Co, z czego trzeba korzystać, a nie korzystam na razie. O, jest super, można powiedzieć. No i tutaj, tutaj się zaczyna to, co chcę. Czemu mi się tak oddaliło? Perfidnie. Tak, Poznań. Aha, dobra. Ja sobie sam oddaliłem, tak? Tak, ja tak chcę. Albo tak. No, tak czytelniej bardziej. Okej, tak. Tutaj się healujcie. Wy. Weźcie ogólnie coś zróbcie, no. Punkt handlowy tutaj na przykład. Okej, następna tura. Po teologii zakończymy, choć oj, musimy się streszczać. <laughs> Do dwudziestu minut odcinek sobie ustaliłem. Gniezno jedna tura, będziemy mieli jeden na plusie uśmiech. Później jeszcze, znaczy uśmiech, zadowolenie to jest. No, no teraz i w następnej turze będziemy mieli trzy na plusie. O ile nic się nie zmieni.
Oj, oj, oj. Oj, oj, oj. Chyba wpadłem. Gniezno. W Gnieźnie by się przyd... Gnieźnie. Tak, Gnieźnie. Machu Picchu? Nie, nie, nie. czterdzieści trzy tury, nie mamy tyle czasu. Zróbmy warsztat, bo tutaj się przyda.
Tu nous déranges.
Co jest? Wypowiedziano mi wojnę? Oż ty kurwo. Za mało mam problemów, co? Weź się tutaj stańcie. Bo ja mam naprawdę za mało problemów. Kasę trzeba oszczędzać na czarny moment, na czarną godzinę. Trzeba wracać, no niestety. Jednostka bez rozkazów. Ty jesteś bez rozkazów, tak? To powiedzmy, że masz iść tam. Zbliżymy tak jednak, bo tak było. Kurde. Musieli wypowiedzieć tą wojnę. To jest bez rozkazów. Wy jesteście bez rozkazów, tak? To budujcie tak drogę. O. Wy budujcie dalej. Za dziewięć tur teologia. Nie zdążymy. Za dużo tego jest. Jasna cholera. Kraków może ostrzelać. Kogo? Tych. Jak będą atakować, to wtedy coś podziałam. Na razie mogę... Nie, lepiej nic na razie nie robić. Albo trzeba, trzeba osłabić. Minus pięć kasy na turę, super.
Masz teraz jednostkę strzelającą.
Dobrze wiem, że mam. Na tym mi zależało.
Po nich. Trzeba ich tak po kolei rozpieprzać. Targowisko, no. Pff. Nic nie mogę zrobić, szczerze mówiąc, bo ich jest za dużo. Chyba że jakimś cudem uda mi się ich rozpieprzyć, co? Trzeba poprosić Hanoi. Nie, nie. Kurde, po mnie będzie. Wiecie co, wojny napoleońskie sobie zostawmy na następny odcinek. A więc dziękuję wam za oglądanie tego odcinka. Trzymajcie się, cześć.